Człowiek cierpi najczęściej z dwóch powodów. Pierwszy powód to może być sytuacja, w której nie znamy siebie, w której nie wiemy, jaka jest nasza prawdziwa natura i jesteśmy zblokowani na tym poziomie świadomości, brakuje nam wglądu i nie czujemy przez to spełnienia. Nasza dusza nie może się naturalnie przejawić, ponieważ nie mamy z nią kontaktu, nie wiemy, kim jesteśmy w głębi serca. Druga opcja jest taka, że człowiek ma świadomość tego, kim jest, ale nie akceptuje tego. Nie akceptuje swoich potencjałów, ponieważ skupia się na swoich ograniczeniach. W momencie, kiedy zaczynamy akceptować coraz głębiej naszą wyjątkowość i to, że na przykład jesteśmy słoniem, a nie jednorożcem <laughs> albo ptakiem i zaczynamy korzystać z naszej słoniowatości i z tego, jakie to jest przepiękne i jaką ma to w sobie moc i potęgę, nasze życie się transformuje. Nasze cierpienie się rozpuszcza. To jest piękna ścieżka do akceptacji siebie, szacunku do siebie i korzystania z naszych naturalnych darów i właściwości.